Pewnego dnia umówiliśmy się razem z Pawłem tutaj i zrobiliśmy, ile tych pierożków zrobiliśmy? Ze trzysta?
No, tak.
Ale eksperymentowaliśmy i zrobiliśmy pierożki, gyoza, wontony, sakiewki. Niestety z wkładem mięsnym i rybnym.
Tungtongi.
Wreszcie pierogi polskie z mięsem.
Czy polskie, to nie jestem pewny, ale
Tak.
No zrobione przez Polaków.
No tak, no tak. Któregoś dnia się umówiliśmy tutaj z Pawełkiem i machnęliśmy trzysta różnych pierożków. Zobaczcie, to już są po przemrożeniu. A ponieważ teraz jesteśmy bardzo głodni, to chcielibyśmy Wam pokazać, jak je przygotować na parze albo na patelni. No i Paweł Wam e, pokaże, jak zrobić sos e, ostry, czosnkowy, sezamowy. To mów, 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 mów.
to jest taki podstawowy chiński sos. W zasadzie mówi się, że on jest pekiński, ale on obowiązuje do pierożków na terenie całych Chin. Oczywiście możecie sobie zrobić, użyć do tego jakiś sos chili, najbardziej podstawowy, a wy możecie temu sosowi nadać więcej ostrości, nadać więcej mm, czosnkowości. To już jest taki sos do przeróbek, wersja podstawowa. I ten sos będzie się nam składał z octu ryżowego, ciemnego sosu sojowego, jasnego sosu sojowego. Tu mam kikkoman, który niekoniecznie jest chiński, ale go użyjemy. Czosnku, imbiru, oleju sezamowego, sezamu
I zapomniałeś o cukrze.
i zapomniałem o cukrze.
Idę.
To jest ten mm, booster, że tak powiem. To jest ten ocet czerwony, bardzo aromatyczny, który mnie przypomina aromatem tytoń fajkowy Amfora. Jego się daje kilka kropel i przypominam kolejny raz, on nie służy do zakwaszania. Do zakwaszania służy normalny ocet ryżowy. Ten ocet czerwony dodaje nam przepysznego aromatu, zapachu i mamy cukier. No i oczywiście cukier. No i teraz sobie taki sos zrobimy. Tu mam troszkę czosnku wstępnie posiekanego. Teraz sobie siekam drobno. Oczywiście pewnie się domyślacie, że ten sos będzie dobry za kilka, kilkanaście godzin albo nawet za kilka dni, kiedy ten czosnek i imbir nam puszczą aromat, ale ponieważ, jak Asia mówi, jesteśmy bardzo głodni i faktycznie jesteśmy, to się zadowolimy takim sosem na świeżo. Mam imbir z czosnkiem. Daję sobie Ocet ryżowy. Ten sos nie ma być bardzo kwaśny, ale ma być
Tak sto pięćdziesiąt mililitrów tutaj wlałeś, nie? Mniej więcej.
setkę, ponad, ponad sto, tak. Teraz mniej więcej tyle samo sosu sojowego jasnego. Może jeszcze troszkę. Teraz troszkę sosu ciemnego dla koloru i mocy. Teraz cały cukier. Ten sos ma być słodkawy. Nie bardzo słodki, ale wyraźnie słodki. Nasza tajna broń, ocet Chenkiang. I ponieważ ten sos byłby bardzo, bardzo mocny, to woda.
A, woda.
Bardzo proszę. A my sobie w tym czasie damy prażony sezam i olej, dziękuję, i olej sezamowy, który nam też bardzo zupgrade'uje smak. I on jest bardzo mocny, więc rozcieńczymy go troszkę wodą.
Różnica w konsystencji, trzeba to mocno rozmieszać.
W smaku i w słoności, po prostu bez rozrzedzenia tego wodą ten sos byłby zasłony, ponieważ oba sosy sojowe są słone. A nam nie o to chodzi, żeby to było takie jak przyprawa Maggi na przykład, aż takie intensywne. To musi być troszkę rozrzedzone. Rozpuści się nam cukier. Oczywiście, jeżeli chcemy, moglibyśmy jeszcze tu użyć czego? Glutaminianu sodu. I teraz jest pole do popisu dla waszej inwencji. Tu może iść mielony biały pieprz, może iść mielony czarny pieprz, może iść chili, zarówno świeże.
Syczuański.
Oczywiście może iść pieprz syczuański, ale zmielony?
Mam, mam dać? Dać? No mamy zmłotkowany.
Proszę bardzo.
Mówisz masz, ja to jestem na...
Mógłby tu być sambal, tak.
przygotowana. To co, sypiemy?
Proszę bardzo, tylko nie, nie przesadnie, żeby...
Odrobinkę.
I sobie teraz pozostaje taki sos. Nie wiem, czy żarłok się zgodzi. Przelejemy go do butelki i zjemy za trzy dni te pierożki z tym. Ale chyba się nie, nie wyraża entuzjazmu, więc musimy to teraz zrobić.
Dobra, gotuje nam się woda.
Tu mamy parownik chiński, dwupiętrowy, bardzo wygodny, bambusowy. Wyścieliłem tą kratkę liściami, listkami pak choya, żeby się nam pierożki nie przykleiły. I tu proponuję na początek ułożyć pierożki wszystkie oprócz dziaozy, czyli oprócz gyoza.
No to sakiewki dajemy.
Tu mamy momo, tu mamy siumai, czyli pierożki otwarte od góry z farszem.
Ta na górę pójdzie.
To jest forma siumai, to są pierożki otwarte od góry i to jest farsz z kurczaka i krewetek.
Dlatego jest ta
To jest momo. Momo na, to jest forma tybetańska, rozpowszechniona w Chinach. Najczęściej jest nadziewany baraniną, koźliną, wołowiną, mięsem bawołu tybetańskiego.
No i oczywiście też wersje wege są.
Dobra, i to zamykamy tym.
I możemy teraz sobie powtórkę zrobić.
I teraz, no oczywiście, przecież głodni jesteśmy.
Tak.
Czy to jest mylone z dim sumami?
To nie do końca tak jest. Dim sum, ja wolę akurat mniej popularne po słowo dien xin, bo ja po kantońsku nie mówię, a, a, dien, a w dien xin jest po pekińsku i mówię w tym po pekińsku.
A, dobra.
E, dosłownie oznacza chwytające za serce. I dien xin jest pojęciem bardzo, bardzo szerokim. Pierożki są tylko częścią dien xin, bo dien xin to może być też na przykład mm, naleśnik wiosenny chociażby, zwłaszcza w małej formie. Są słodkie dien xin, są maleńkie ciasteczka, to też jest dien xin.
Dobra.
Wszystko, co można podać jako przekąskę do herbaty, to, to jest dien xin, czyli dim sum. A pierożki są jednymi z nich.
No i tu mamy wontonki. Jeszcze dołożyłam na górę i jedną sakiewkę.
Tu, a właśnie jeszcze wontony, czyli huntun, sakiewkę.
Wontun.
Sakiewka akurat była przeznaczona, ale się nam jedna ostała. Ona jest do głębokiego smażenia i to jest tajska sakiewka tung tong z kalmarowo-mięsnym farszem, ale jak najbardziej ona też jest bardzo dobra na parze, tak.
Ale możemy ją też na parze zrobić. To co, zamykamy?
Zamykamy i czekamy.
Gotujemy? Podnosimy temperaturę?
No, jest sto trzydzieści, a woda nie osiągnie więcej niż sto.
Jest para. Dobra. Czyli tu gotujemy
Około dziesięć minut. Pierożki mamy mrożone. Normalnie to by było szybciej, ale my te pierożki mamy mrożone i nie chcemy w środku mieć lodu.
dziesięć do dwunastu minut, nie?
Tak, tak, tak.
Będziemy sprawdzać, kontrolować. O, już są gotowe, Pawełku, popatrz, te górne możemy ściągać.
Muszą być.
dwanaście minut mniej więcej.
One były tuż nad parą.
Pyk, pyk. Ile chcesz żarłok?
siedemdziesiąt osiem.
Tak, sto.
Ja trzydzieści sześć.
Tak. Damy tu pięć. Sosik, proszę bardzo. Musimy się podzielić równo, bo wszyscy są głodni.
Sosem bym nie podlewał, bo sos to jest dip. Raczej bym tak moczył w tym.
A, żeby w nich moczyć, tak?
Tak, tak, będzie lepiej.
A pamiętasz, jak kiedyś mi podałeś, to ten, to były... Yy...
A to jest co innego, to była wersja syczuańska w oleju chili, pamiętasz?
No właśnie.
Tak, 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 tamta tak.
Tak, tak. Okej. Mamy tu dwie minutki.
To ja proponuję zacząć według alfabetu. Ja się nazywam Albrzykowski, więc może na A ja pierwszy zacznę.
To ja ostatni.
Tam da da dam, tam da dam.
Zacznę od Momo.
Atmosfera rośnie, bo wszyscy są już tak głodni, głodni, głodni. Kobiety mają pierwszeństwo, ale zobaczcie, jaki jest Albrzyk.
Prawdziwy żarłok z niego.
Prawdziwy żarłok. I teraz ja spróbuję, a ja biorę tego takiego otwartą tą sakiewkę. Chyba twojej miski żarłok.
Przepyszne. Kto to robił? A to ja robiłem, przepraszam, tak.
Nie są bardzo gorące, żebym się nie poparzyła.
Da się zjeść, nie, da się. Ty masz krewetkowego.
Mhm.
Przepyszny. Smakowo te są najlepsze.
To, co teraz robimy, w Chinach nosi nazwę Bai An, czyli sztuka białej deski. To jest nazwa, która obejmuje tą mączną część działalności kucharza. Wielu zresztą Chińczyków się specjalizuje właśnie w tych potrawach z mąki. Tu w grę wchodzi makaron, różne makarony, pierożki, różnego rodzaju ciasteczka takie na woku robione na, na parze. Bardzo, bardzo ciekawa rzecz. I to jest też ta dziedzina, w której mile są widziane kobiety. Bo przy woku to tak konserwatywnych Chińczyków troszkę to może razić, kobieta przy woku. Natomiast w przypadku makaronów, pierożków jak najbardziej.
Ja, ja tu nic nie powiem. Wiesz, że ja wszystkie pierogi zjem.
No dobrze, ale powiedz coś o sosie. Przyznasz, że połowę smaku robi sos.
Gyoza
Gyoza, czyli dziaozy po chińsku. To co?
na patelni, ale parowana też.
Na patelni. To jest największy przejaw chińskiego geniuszu i to jest najlepsza wiadomość dla wszystkich, którzy to oglądają, bo niektórzy się boją, że im się pierożki rozpadają w gotowaniu i tak dalej. Tutaj na tysiąc pierożków tysiąc się udaje. I to jest genialne. To jest właśnie najwspanialsze. No to co, może kręcimy teraz te pierożki?
Dobra, kręć już.
Rozgrzewam patelnię. Daję troszeczkę oleju i układam sobie pierożki gyoza. Przyznam, że wolę tą chińską nazwę pierwowzór, czyli dziazy. Widzisz, właśnie się troszeczkę.
Olej rzepakowy.
Każdy bez, bezsmakowy, bezzapachowy. Może być sojowy, kukurydziany, jaki tam chcemy. I to jest piękne właśnie, że nawet osoby mniej wprawne mają sto procent udanych pierożków bez rozklejania się, bez wypływania farszu, treści. Teraz sobie chwileczkę czekamy, żeby pierożki się nam zezłociły od spodu.
O, zostało na następny obiad.
Tak, jeszcze będzie. Muszą być wyraźnie zezłocone. Przyznam, że to jest moja ulubiona forma pierogów, zarówno do klejenia, jak i do, do gotowania. W zasadzie do smażenia, gotowania na parze. Zaraz zrozumiemy, dlaczego to jest podwójna technika. Zaczyna się leciutko złocić, ale to jeszcze nie jest to. Zaczyna się powoli złocić.
One muszą być wyraźnie złote. Poza tym ta technika pozwala zachować cały smak w pierożku. W wodzie jednak podczas gotowania część smaku ucieka. Tu nam nic nie ucieknie. Są już bardzo ładnie zezłocone. Więc teraz podlewam je na około troszkę więcej niż centymetr wodą i zamykam. I zostawiam na dużym ogniu.
Jak długo?
siedem osiem minut. Jeżeli mamy świeże, to krócej. Jeżeli mrożone, my mamy akurat mrożone, to troszeczkę można dłużej. Natomiast ja bym tego tak nie stawiał, tego pytania.
Na oko.
Dlaczego?
Na oko trzeba, tak?
Na ucho.
Na ucho.
Polega to na tym, woda nam odparuje i pierożki nam zaczną wołać, że są gotowe. One wołają tak, że skwierczą. Ponieważ woda odparowała, ten tłuszcz zostaje i zaczynają ponownie leciutko skwierczyć.
Został olej.
I to jest dla nas sygnał, że, że żarłok będzie najedzony.
Zadowolony.
<laughs> Tak. I one zaczynają do nas mówić. Na razie mówią jeszcze wodą, ale mówią... O, to już jest przemowa pierożków.
Czy już mówią do ciebie te pierogi?
Tak, właśnie zaczynają do mnie przemawiać <clears throat> i informują, że są gotowe.
Ale po polsku czy po chińsku? Czy normalny człowiek to zrozumie?
One mi mówią czy, czyli jedz.
Jest. A ja już nie.
Czy. I są, mamy przepyszne dziaozy guotie. Ta patelnia najlepsze dni ma chyba za sobą, ale
Ale my mamy najlepsze chwile przed sobą.
przed sobą, tak jest.
Okej?
Mogę mieć też tą przyjemność i pościągać sobie.
Ależ proszę bardzo.
Wow. Ależ to jest fajne. Zobaczcie, tutaj pod spodem jest przypieczone i tak powinno być.
A od góry jest gotowany na parze i ma pełną,
Dokładnie. Pyk, pyk,
pełną zawartość tych soków z farszu.
pyk, pyk. Zaraz będą w brzuszku. Tak, rzeczywiście ta patelnia tutaj na środku już tak się troszeczkę...
Troszeczkę nam szwankuje.
No dobra, ale my już zjedliśmy trochę tych pierogów, nie jesteśmy aż tak bardzo nie, nie najedzeni.
No, mów za siebie.
Mów za siebie. Ja mam inne możliwości, wy macie inne dwa, proszę dla mnie zostawić, dobrze?
Proszę, dwa tylko
Jak wam się podobało to, co myśmy tu robili, bo te pierożki sami przygotowujemy, oczywiście też nie zapomnimy o weganach. To wkrótce pojawią się, dajcie nam z miesiąc czasu i będziemy produkować i w delikatesach będzie można gotowe kupić. A myślę, że my też nakręcimy odcinek tej białej, nie drogi, tylko białej kuchni, deski.
deski, bajan.
I pokażemy od podstaw, jak zrobić takie pierożki różnego rodzaju, łącznie z ciastem.
Mnie na tym bardzo zależy z jednego powodu, bo jeżeli ktoś pamięta, dlaczego ja nie robię sushi, ja miałem troszkę duże kłopoty z lewą ręką, która mi drży, bo miałem złamanie. I ja gwarantuję wszystkim, którzy mają ochotę i odrobinkę odwagi, że jeżeli ja jestem w stanie te pierożki szybko, sprawnie kleić, to każdy z was też może. I nawet ci z was, którzy troszkę się boją tego pierwszego podejścia do pierożków, to myślę, że, że z chęcią spróbują sobie.
Ale pierogi to jest super sprawa, bo tak naprawdę zrobienie ciasta wymaga tylko tego, taki, tego paprania się, a tak to później dolepienie to jest takie jak normalnie terapia u psychologa.
No,
Ja uwielbiam.
Ale czy wy zdradzicie, jak zrobić takie super cienkie ciasto? Przecież to ciasto jest na, na milimetr grubości.
Zdradzimy?
ja myślę, że to zdradzimy już podczas kręcenia tego odcinka. Natomiast wstępnie mogę powiedzieć, że to jest... Ważnych jest kilka rzeczy. Wałek nie typu europejskiego. Druga rzecz, podsypywanie ciasta skrobią, a nie mąką.
Mąką. Mąką ziemniaczaną chciałam dodać.
Mąką ziemniaczaną bądź kukurydzianą, w każdym razie skrobią. No i cierpliwość przy wałkowaniu, ale możemy sobie pomóc też prostym urządzeniem do...
Są te maszynki dla tak.
Takie maszynki mam taką, tak jest, to kosztuje nie, niedużo, jakieś siedemdziesiąt złotych, a bardzo, bardzo pomaga w uzyskaniu takiego równego ciasta. No i mniej jest ten teren taki za, zabrudzony mąką, bo jednak wałkuje się,
Na całym świecie są pierogi, nie? Niesamowite.
że?
Na całym świecie są jakieś pierogi.
No ale wyszły z Chin. I to jednak w tej chwili wiemy, że nie Marco Polo je przywiózł. To znaczy on też je przywiózł, ale był już wcześniej.
Albrzykowski.
Nawet też nie Michał Boym, pierwszy polski misjonarz w Chinach. Chyba on był na przełomie szesnastego siedemnastego wieku. Nie, przywieźli je Arabowie szlakiem jedwabnym.
Jedzcie, bo ja nie mogę się zatrzymać.
Ale prawda, że smaczne?
Ta technika jest chyba lepsza niż tamta poprzednia.
Mhm.
Smaczniejsza.
Mm. Jeszcze ta, ta przypalenizna z dołu.
Właśnie o to chodzi.
To jest...
To jest moja ukochana metoda.
Te pierogi są trzywymiarowe. Miękkie z góry, w środku mm, farsz i to, gdzie się styka z patelnią, kolejny wymiar.
Tak. Taki ciągutka chipsowa, bym powiedział.
Mm.
Pyszna. Proszę cię bardzo.
Biorę ostatniego, bo nie wytrzymam. Molto bene, signor.
Wiem, wiem, wiem. To jest moja pasja. A wiesz, kiedy najbardziej się stała tą pasją? To jest straszny paradoks, bo ja bardzo lubiłem te pierożki, ale nie miałem czasu się tym zająć. Stało się wtedy, jak się dowiedziałem, że mam cukrzycę i nie mogę za dużo jeść mąki i tych wszystkich spraw. Niestety.